Witam Cię. Witam Cię ponownie. Dzisiejszy odcinek jest tylko i wyłącznie dla mężczyzn. Zanim zacznę ten odcinek, którego tytuł również będzie tylko i wyłącznie dla mężczyzn, chcę się przedstawić. Nazywam się Ewa Kotlińska, jestem mówcą motywacyjnym. Co to jest mówca motywacyjny? To jest taka osoba, która ma w sobie tyle poweru i tyle możliwości, że może dzielić to z innymi. I właśnie ja to tutaj robię. Dlatego dzisiejszy odcinek skierowany jest dla mężczyzn. Moi drodzy, od jakiegoś czasu spotykam się i rozmawiam już z wieloma osobami, z klientami. I co zauważyłam, że mężczyźni w przedziale wiekowym 30-40 z rodziną, z małymi dziećmi, takimi do lat 16, mają teraz bardzo ciężko. Dlatego jest ten odcinek dla Was. Ale zacznijmy od początku. W tej sytuacji, jaka teraz istnieje, wywiera ona na nas dużą presję. Dużą presję, jeśli chodzi o właśnie nasz byt. Są rodziny, które są wieloosobowe, są na starcie życia, mają fajne auto, mają nowe mieszkanie, mają maleńkie dzieci. No i oczywiście chcieliby to wszystko utrzymać teraz, a jest coraz trudniej. I wydaje im się, że nie dadzą rady. Przez co wkradają się niesnaski. Niesnaski w pracy, niesnaski w domu, no i w naszych głowach. Więc jeśli jesteś taką osobą, która identyfikuje się z tym, co mówię i ma ten właśnie strach o byt, o to, że nie utrzyma rodziny, ale najważniejsze, o czym teraz powiem, towarzyszy temu wszystkiemu lęk. Lęk, który do tej pory nie był w naszym życiu aż tak rozpanoszony. Chciałam powiedzieć Wam, że jest na ten lęk, jest rada. Jest to coś, co zasiano w Was, zasiano w Tobie poprzez media. Nie bagatelizuję w żaden sposób problemu, który podobno jest na świecie, ale chciałam Ci powiedzieć, że jest to świadome i celowe działanie, żeby w Tobie wzbudzić lęk i obawy. Lęk i obawy o własne zdrowie, własne życie, a tym samym o Twoją rodzinę i Twoje dzieci.
No i co? Dzieje się tak też u Ciebie? Nie martw się. Przynajmniej wiedz o tym, że są ludzie, którzy mogą Ci pomóc i ja też jestem taką osobą. Nieraz naprawdę wystarczy pogadać, wystarczy, no wiecie co, bo po co tutaj o takich rzeczach mówić, ponieważ mężczyźni mają swoje ego, ja je bardzo szanuję, a zwłaszcza szanuję tych, którzy biorą odpowiedzialność na siebie i niejednokrotnie są jedynym żywicielem rodziny. Brawo. Brawo. Do tej pory dałeś sobie radę, to na pewno dalej też dasz sobie radę. Ja w Ciebie wierzę. W ogóle wszyscy w Ciebie wierzymy. Ale Twoja kobieta, Twoje dzieci potrzebują Ciebie. I tutaj zbyt długiego czasu na załamanie nie masz. A jak ono przyjdzie, to będzie Cię trzymało. Nie będziesz Ty nim rządził, tylko ono Tobą. Więc jeśli czujesz lęki, szukaj pomocy. Jeśli czujesz lęki, na przykład, które właśnie tak, o czym mówiłam, media wzbudzają w Tobie poprzez wmawianie Ci, że katar lub to, że kaszlniesz, może Cię zabić przez uduszenie, no to powiem Ci, że umiera się też nie tak łatwo. Uduszenie się jest okropną formą śmierci, zresztą jak każda śmierć w jakichkolwiek męczarniach, w bólu, ale ten lęk, który jest w Twojej głowie, to nie znaczy, że to jest śmierć. To, że Ty kichnąłeś, czy kaszlnąłeś, czy chrząknąłeś, nie znaczy, że Ty umrzesz. Co, obawiasz się spać? Obawiasz się położyć spać, bo uśniesz i się nie obudzisz. Tak jak Ci mówię. Jeśli tak się stanie, to będzie to jedna z najpiękniejszych śmierci, na to nic nie poradzisz. Ale to, co teraz masz, jest to typowy lęk. Jest to typowy napad lęku. Kiedy ogarnia cię duszność, kiedy ogarnia cię płacz, kiedy ogarnia cię niemoc i ten strach. Więc słuchaj, ja już nie będę mówiła dłużej o smutnych rzeczach, ale teraz powiem o czymś bardzo, bardzo, bardzo wesołym. Trzymałam to na moje urodziny, ale ponieważ jest bardzo taki patron powtarzający się właśnie tego problemu, stwierdziłam, że jednak wcześniej postaram się Wam pomóc i ułatwić to jak najbardziej. Moi drodzy, od dzisiaj tutaj pod tym filmikiem zamieszczam link do mojej strony w języku polskim, gdzie można sobie zamówić ze mną rozmowę. Rozmowy są Przedstawione są rozmowy pojedyncze, rozmowy w pakietach. Nie ma na całym liście przedstawionej rozmowy, którą zrobiłam specjalnie na tę okazję. Ona jest dopiero w momencie, kiedy wejdziesz w zamawiam rozmowę. Tam jest rozmowa 10-minutowa. 10 minut rozmowy też można sobie zamówić i zobaczyć po prostu, na czym polega takie właśnie gadanie. Mówię o tym gadanie, bo to jest po prostu gadanie. To trzeba przegadać, a ja z niejednego pieca chleb jadłam i motywacja i inspiracja jest u mnie bardzo silnie zakotwiczona. Będziemy rozmawiać i ja lub Ty stwierdzimy, że jednak potrzebujesz więcej pomocy. Nie martw się. Ja współpracuję z wieloma osobami, z coachami, z psychologami i też będziemy mogli Ci pomóc. Jedno, co tutaj ominiesz, to kolejki u lekarza i wkurzanie się, że po prostu nikt nie chce Ci pomóc. Jesteśmy tutaj, ja tutaj jestem, zapraszam serdecznie, oczywiście również kobiety, ale mężczyźni są nam potrzebni, a oni teraz jednak, nie mówię, że kobiety mają lżej, ale po prostu tak się wydaje, jak to byśmy my brały wszystko na swoje barki. Pewnie, że my to potrafimy, ale mężczyźni ci prawdziwie nie chcą tego widzieć, że my się z tym borykamy, a oni nie mogą nam pomóc. Więc pomóżmy najpierw naszym mężczyznom, a później żyjmy szczęśliwie jako rodzina. Zapraszam serdecznie do konsultacji. Twoja msracja.